Czas na relaks. Dzień dobry, dzień dobry. No. W końcu można się oddać rozgryw. Ten dzisiaj ruletka, blackjack, kości.
Jak ci ludzie tak kurwa wytrzymują? Mój stanę co tu idzie.
Poproszę Pizwasera. Dziękuję. Co my tutaj mamy? Chyba nic tutaj nie ma ciekawego.
Nic ciekawego, przepraszam panią. Nic ciekawego, proszę panią. Chwila, sekunda. Minuta. Proszę pani, co pani chce? Może pani grać na każdym z automatów. Tu jest...
A nie, ja sobie popatrzę. Spokojnie, dziękuję panu.
A, okej. Spoko. To nie przeszkadzam.
Gdzie tu jest blackjack? Gdzie tu jest blackjack? O, to nie, ruletka to nie. Chociaż nie, jest. Proszę rozdawać.
Ładna dziś pogoda, nieprawdaż? Jakaś taka słonecznie. No tak, to tak. Wiecie.
Dobra.
Dobra, idę tam z innym.
500 na czerwone. Dobra. A, jest, super. Kurde, dobra, teraz.
Witam Państwa, mogę w czymś służyć?
Teraz 1000 na czarne chyba.
Chyba nie, nie przeszkadzam, dobra.
Czekaj, policzę. Na czarne, tak, dobra. Na czarne.
Oni tu gra. Okej. Chyba jest spoko.
Jest! Kolejne, super. Dobra, to teraz może na czerwone piątkę 1500. O, leci, leci, leci. Jest na czerwone. Nie piątka, ale jest czerwone, dobra. To, a zaszalejemy. Zaszalejemy. 1000 na zielone. Teraz czekaj, na pewno. Liczę. Tak, na zielone, dobra.
Pyk, leci, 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 leci. Jest! Jest! Kurde, ile ja zarobiłem dzisiaj.
Milek.
Ja się kręcę.
Chodź, mój Kamilek.
Powtórz jak możesz.
Chodź, chodź.
No i idę, co jest?
Teraz na czarne 500 niech będzie. O, i cyk!
Co się stało?
Jest, jest 500, zajebiście.
Chodź. Ta pinda, co jest ubrana jak worek. Ona ruletkę potrafi obliczyć, ja nie wiem, jak ona to robi.
To nie? To pierwsze.
No, ta taka ubrana w koszulkę zwykłą, co ruletkę liczy.
Teraz
Ej, nie no kurwa, to no, wiesz, kosztuje trochę, no.
No ale liczyć ruletkę to jest jakiś nowy sposób.
6 razy 14,
Muszę to jakoś wyjaśnić, może by ją, wiesz, tam
No.
67, dobra.
No jakby przydałaby się nam taka
złapać, zagarnij.
Teraz na czerwone.
informacja.
Kurwa, nie wiem, ty bierzemy ją, czy...
No, chodź.
Chodź, chodź, chodź.
Jest!
Panią, panią, chwila, chwila, no.
Kolejne wygrałem, tak, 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 tak.
Musimy z panią na chwilę wyjść, nie?
Ale czemu? Mogę wiedzieć?
Musimy panią skontrolować.
No, nie pani podejdzie, podejdzie, niech pani.
Dane wszystkie i takie te inne rzeczy.
No coś się w systemie nie zgadza.
No, nie, coś tam się w systemie nie zgadza i wie pani, nie?
Aha, no dobra, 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 dobra. No to niech panowie prowadzą.
Musimy gadać sprawę pewną.
Zapraszam tutaj.
Proszę iść za panem.
Czy to jest w toalecie? Jeszcze w męskiej?
To akurat bez różnicy.
Dokładnie.
I pani powie, jakim cudem pani liczy ruletkę?
Powoli zaczynam się niepokoić. Ja nie liczę, ja po prostu tak szczęście mi dopisało.
Szczęście. 15 razy pod rząd.
Jestem urodzona pod szczęśliwą gwiazdą.
Proszę, powiem tak, pani mówi prawdę i całą prawdę, bo ma pani tak naprawdę nóż na gardle i nie ukrywajmy tego.
No, kim panowie są? Bo chyba nie ochroniarzami w takim bądź razie.
To jest naprawdę nieistotne. Istotne są dwie rzeczy, czyli liczenie ruletki, co nie wiem jak jest bardzo, co nie wiem jak jest możliwe, oraz to, że kolega ma nóż.
To jest nieistotne.
Panowie, ale no jakoś się to gadamy.
Pani mówi.
No spokojnie, ale...
Dogadamy się, spokojnie, nie? My się dogadamy, tylko niech pani powie
Co ja poradzę, że naprawdę trafiłem.
No, <clears throat> ma pani dwa wyjścia.
4 razy pod rząd.
Albo konfiskujemy wszystko i pani nam zdradza, jak liczyć ruletkę, albo konfiskujemy wszystko i pani jeszcze dopłaca 10 tysięcy za kłamstwa. No i oczywiście zakaz wstępu do kasyna.
Ale ja naprawdę trafiłem. Proszę, tutaj są wszystkie, proszę tu wszystkie żetony, wszystkie żetony.
Czyli druga opcja.
I...
No. No to widzi pani, no. Jeszcze 2 tygodnie i 10 tysięcy.
No proszę pana, ja nie zarabiam tyle. Co ja poradzę?
Trzeba było nie liczyć ruletki.
Ale ja nie liczę ruletki, tylko raz na jakiś czas tu przychodzę, bo jestem uzależniony od hazardu.
Nie trzeba się było uzależniać.
Ja, może on naprawdę mówi, nie?
Bo ja tam nieprawdę. Słyszałem jak pomrocie pod nosem liczby.
Ja?
Panowie, naprawdę, to był fart.
Zależy. No, widzi pani. Musimy, niestety. Pani karta hazardnika jest po prostu zabrana w tym momencie i nie ma pani wstępu.
Jak to?
10 tysięcy za 2 tygodnie.
Panowie, to jest jakaś pojebie.
10 tysięcy do jutra.
Za 2 tygodnie pojebało cię 10 tysięcy dzień, to ty nawet ty byś nie zdobył.
Albo nie, chuj. No tak.
Skąd ja to ogarnę?
10 tysięcy.
Skąd ja to ogarnę?
2 tygodnie.
Zawsze jest bocian. Zadzwoń do bociana i masz siano.
2 tygodnie, bo jest dobra cena.
Kurwa, to jest samobójstwo.
Nie obchodzi nas jak, nie obchodzi nas kiedy.
A panowie, czy ja mogę już jechać do domu?
No, innego sposobu nie ma, żeby pani zdobyła pieniądze.
2 tygodnie. Bite 2.
A jak mam się z panami skontaktować?
Tylko jak pani się rozpruje na policji, to pani nie ma.
Jak mam się z panami skontaktować?
W kasinie. My panią zaczepimy w kasinie, jak pani wejdzie.
Dobra, dobra. To mogę już iść do domu?
Jeżeli miałaby pani problem, proszę zapytać o P, po prostu P.
Tak.
P.
Dobra, mogę to, dobra, to wychodzę.
No, nieważne. Po prostu pani pyta. To myślę, że powiem.
Co to jest kurwa za P, które ty jej kazałeś zapytać?
No kurwa, no moje imię, nie?
P.
No P, no.
Ale ty masz Jarek.
Ja pierdolę.
Kurwa, z kolejnego kasyna mnie wyjebali.
Moje drugie imię.
Jeszcze chcą ode mnie kasę.
A, no to chyba, że to mi takiego nie mówiłeś.
No.
Kolejnego kasyna wyjebano. Jeszcze ode mnie chcą kasę.
Jarek Przemek Adamczyk.
Aha. To, czekaj, to jest JPA.
JPA, dokładnie.
No, o, fajne.
Nieważne, chodź, idziemy, nie wiem, oglądać dalej. Coś tam trzeba wejść.
Czekaj, właśnie sobie uświadomiłem, że we dwóch wyszliśmy w tym samym momencie z toalety. To nie wyglądało zbyt dobrze.
O kurwa. <laughs> Wracam do toalety.
A pierdolę.
Umyję ręce. Może będzie lepiej wyglądać.
Nie, też jednak sobie chyba się zastanowię nad propozycją chłopaków.
Tu, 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 tu.
Kurwa mać. Dobra, jadę do domu.
No koniec.
No właśnie.